Tajemnica, którą zna tylko 1% mężczyzn i której kobiety po prostu nie potrafią się oprzeć. Zastanawiałeś się kiedyś, co ci mężczyźni, którzy stanowią tylko 1%, robią inaczej, że kobiety są nieodparcie przyciągane do nich? Tajemnica tkwi w jednym, kluczowym szczególe, który praktycznie wszyscy inni mężczyźni przeoczają, a ja dziś powiem ci, o co chodzi. To jest taki rodzaj zachowania, który sprawia, że kobiety patrzą na ciebie w sposób, w jaki patrzą na nielicznych. Wierz mi, one po prostu nie potrafią się oprzeć. A najlepsze jest to, że możesz zacząć stosować te tajemnice teraz, bez zmiany tego, kim jesteś. Wystarczy, że dostosujesz to, jak się przedstawiasz światu. Dziś porozmawiamy o 8 zwykłych rzeczach, które robią mężczyźni sigma, a które kobiety po prostu nie potrafią się oprzeć. To naturalne, prawie instynktowne zachowania, które stawiają mężczyzn na szczycie listy preferencji kobiet. Takie rzeczy jak cechy mężczyzn sigma, które kobiety po prostu nie rozumieją, ale które robią całą różnicę, jeśli chodzi o przyciąganie. To są te drobne szczegóły, które kobiety dostrzegają i które często mężczyźni nie mają pojęcia, jak wpływają. I oczywiście zanurzymy się również w 7 rzeczach, które mężczyzna może zrobić, by kobieta nie potrafiła się oprzeć. Te cechy, które musisz pielęgnować, aby stać się mężczyzną, którego kobiety po prostu nie mogą zignorować. Ale oto sztuczka, której nikt ci nie mówi. Rzeczy, które kobiety robią i które mężczyźni uwielbiają, kiedy są robione w odpowiedni sposób, mogą być kluczem do prawdziwej i nieodpartej więzi. Pokażę ci, jak zachowywać się jak mężczyzna o wysokiej wartości. Ten, na którego kobiety patrzą i myślą, to jest facet, z którym chcę być. Więc już teraz pewnie zauważyłeś, że większość mężczyzn uczy się rzeczy, które mężczyźni nie potrafią się oprzeć zbyt późno, kiedy chodzi o przyciąganie kobiet, prawda? Ale ty będziesz o krok do przodu. Dzięki dzisiejszym wskazówkom zrozumiesz 6 rzeczy, które pewne kobiety robią inaczej i które mężczyźni uwielbiają, oraz jak możesz to zastosować natychmiast, aby stać się jednym z tych mężczyzn, na których kobiety po prostu nie potrafią się oprzeć. Więc co powiesz na kolejny krok? Zostaw komentarz poniżej i daj znać, co myślisz o tej tajemnicy. Jesteś gotowy, żeby stać się tym facetem? Pokaż, że jesteś jednym z nielicznych mężczyzn, którzy naprawdę wiedzą, jak zdobywać kobiety. Czego kobiety naprawdę chcą. Słuchaj. Wiem, że wielu mężczyzn wierzy, że kluczem do zdobycia kobiety jest wyglądanie perfekcyjnie przez cały czas. Odpowiedni ubiór, idealne ciało, albo ta wyćwiczona fraza, która zawsze jest gotowa. Prawda, mój przyjacielu, jest taka, że to nie ma najmniejszego sensu.
To, co naprawdę robi różnicę, i mówię ci to z całego serca, to to, co znajduje się poza powierzchnią. Większość kobiet, mimo że mówią, że liczy się dla nich wygląd, tak naprawdę bardziej zależy im na tym, jak sprawiasz, że czują się w twoim towarzystwie. Piękno, tak, przyciąga uwagę, ale to, co utrzymuje jej zainteresowanie i sprawia, że jest związana z tobą, to uczucie, które przekazujesz, gdy jesteś z nią. Kiedy jesteś prawdziwy, kiedy słuchasz uważnie, kiedy naprawdę troszczysz się o to, co ona myśli i czuje, to właśnie to trafia do serca kobiety. Wyjaśnię ci to lepiej. Często mężczyźni myślą, że muszą być tym typem przystojniaka, który zaimponuje wielkimi gestami lub wyuczoną frazą. Ale prawda jest taka, że w głębi serca kobiety chcą, żeby ktoś sprawił, by czuły się wyjątkowe i unikalne, bez konieczności wysiłku czy sztucznej gry. TAJEMNICA, którą większość mężczyzn nie dostrzega, to to, że to, co sprawia, że kobieta się zakochuje, nie ma nic wspólnego z tym, co masz albo co mówisz, ale z tym, jak naprawdę łączysz się z nią w prawdziwy sposób. Musisz być autentyczny. A kiedy naprawdę potrafisz pokazać się takim, jakim jesteś, bez udawania kogoś, kim nie jesteś, bez udawania, że coś masz, to wtedy stajesz się nieodparty. I to właśnie kobiety szukają, ale nie mówią tego na głos. Chcą kogoś, kto sprawia, że czują się swobodnie, kto ma pewność siebie, ale bez zbędnego nacisku. Chcą kogoś, kto naprawdę jest tam, słucha i zwraca uwagę. Więc mój przyjacielu, jeśli przestaniesz tak bardzo martwić się o to, by zaimponować wyglądem i wyuczonymi słowami, a zaczniesz skupiać się na byciu sobą, na budowaniu prawdziwej więzi, kobiety zaczną interesować się tobą w sposób, jakiego nigdy nie wyobrażałeś. To właśnie to przyciąga. I to sprawi, że one nie będą mogły się oprzeć. TAJEMNICA, którą zna tylko 1% mężczyzn. Słuchaj, zdradzę ci sekret, który jest prosty, ale bardzo potężny. To, co naprawdę przyciąga kobietę, nie ma nic wspólnego z tym, co robisz, ale z tym, jak sprawiasz, że czuje się w twoim towarzystwie. Tak, dokładnie. Sposób, w jaki ją sprawiasz, że czuje się wyjątkowa, jest znacznie ważniejszy niż jakakolwiek rzecz, którą powiesz lub zrobisz. Może to brzmieć dziwnie, ale to prawda. To, jak się zachowujesz, sprawia, że poczuje do ciebie prawdziwą atrakcyjność. Znacznie bardziej niż jakakolwiek akcja czy wyuczona fraza. A wiesz, co jest w tym wszystkim najciekawsze? Większość mężczyzn uważa, że muszą zaimponować kobietom wielkimi gestami, drogimi ubraniami lub gotowymi frazami, ale w rzeczywistości to wcale nie to jest tym, czego one naprawdę szukają.
Kobiety chcą poczuć się wyjątkowe, docenione i przede wszystkim unikalne. Chcą wiedzieć, że są widziane za to, kim naprawdę są, a nie tylko za swój wygląd czy status. Więc zamiast próbować zaimponować wielkimi wyczynami czy wyuczonymi słowami, naprawdę musisz pokazać jej, że widzisz ją jako coś wyjątkowego, że doceniasz ją za to, kim naprawdę jest. To właśnie to przyciąga kobietę i sprawi, że zakocha się w tobie. Jak wykorzystać ten sekret w praktyce? Teraz na pewno zastanawiasz się, jak wykorzystać ten sekret na moją korzyść. Odpowiedź jest prostsza niż myślisz, mój przyjacielu. Sekret polega na byciu autentycznym. Ten trik, aby być sobą bez udawania, działa. I na koniec to właśnie to kobiety kochają natychmiast. Nie ma sensu próbować być kimś, kim nie jesteś, bo kobiety potrafią to zauważyć bardzo szybko. To, co naprawdę je przyciąga, to kiedy jesteś autentyczny, emanujesz pewnością siebie, nie popisując się. I wiesz, kiedy być prawdziwym, bez strachu przed pokazaniem swoich słabości. Kobiety kochają mężczyzn, którzy potrafią być emocjonalnie inteligentni, którzy rozumieją, co czują i wiedzą, jak sprawić, by każda chwila spędzona z nimi była wyjątkowa i niepowtarzalna. A to, mój przyjacielu, jest bezcenne. Kiedy potrafisz sprawić, że doświadczenie bycia z tobą będzie inne niż wszystko, co przeżyła do tej pory, naprawdę ją zdobywasz. Kobiety kochają mężczyzn chłodnych, nie w sensie obojętnych, ale w sensie spokojnych, pewnych siebie, którzy wiedzą, kiedy działać bez pośpiechu i nerwów. Kochają mężczyzn, którzy nie desperacko starają się zaimponować, ale którzy wiedzą, czego chcą i jak prowadzić rzeczy w sposób naturalny. I to sprawia, że stajesz się jeszcze bardziej atrakcyjny. Teraz zapewne zastanawiasz się, co dokładnie kobiety kochają w mężczyznach. Cóż, jest kilka cech, które po prostu uwielbiają. Wśród 5 cech, które kobiety kochają w tobie, znajdują się pewność siebie, inteligencja emocjonalna, poczucie humoru, szczerość i zdolność do bycia wrażliwym w momentach, kiedy tego wymagają. Kobiety kochają, gdy mężczyzna jest pewny siebie, ale nie arogancki. Uwielbiają, kiedy masz dobrą rozmowę, kiedy wiesz, o czym rozmawiać, by płynęło to naturalnie, z prawdziwym zainteresowaniem. Kolejny bardzo ważny punkt. Kobiety nie szukają perfekcji, ale chcą mężczyzny, który potrafi połączyć się z nimi w sposób wyjątkowy. Typ rozmowy, który kochają, to ten, który wykracza poza powierzchowność. Taki, w którym czują, że naprawdę zwracasz uwagę na to, co mówią, coś, co idzie głęboko. A kiedy to znajduje odzwierciedlenie także w intymności, wszystko staje się jeszcze bardziej potężne. Kobiety kochają sposób, w jaki zachowujesz się w łóżku, kiedy jest prawdziwa więź, bez pośpiechu, bez próby zaimponowania, po prostu ciesząc się chwilą.
To, mój przyjacielu, sprawia, że kobieta się zakochuje. Dlatego zamiast starać się być idealnym facetem lub martwić się o wielkie gesty, to, czego naprawdę potrzebujesz, to być sobą, być prawdziwym i sprawić, żeby kobieta poczuła się wyjątkowa i niepowtarzalna. Kiedy pokażesz jej, że doceniasz ją za to, kim naprawdę jest, wtedy zaczynasz ją naprawdę zdobywać. A uwierz mi, one pokochają to w tobie. Dużo bardziej niż jakikolwiek wygląd czy słowa na pokaz. Bo w głębi serca wszystkie kobiety kochają mężczyznę, który jest autentyczny, pewny siebie i potrafi nawiązać prawdziwą, głęboką więź. Przykłady praktyczne. Teraz wyobraź sobie scenę. Jesteś z kobietą i zamiast martwić się o to, jak zaimponować jej tymi wyuczonymi żartami lub wielkimi gestami, żeby pokazać, jak interesujący jesteś, postanawiasz działać inaczej. Zamiast chcieć być idealnym facetem, po prostu naprawdę jej słuchasz, z pełną uwagą. Dostrzegasz drobne rzeczy, które mówi, rozumiesz ton jej głosu, błysk w jej oczach i sprawiasz, że czuje się wyjątkowa, jakby wszystko wokół niej znikało w momencie, gdy jest z tobą. I zamiast wymuszać żart lub próbować zaimponować jej czymś wyszukanym, sprawiasz, że śmieje się szczerze, nie starając się być w centrum uwagi ani dawać pokazu. Śmiech w tym przypadku pojawia się naturalnie, ponieważ ona zauważa, że jesteś autentyczny i nie próbujesz być kimś, kim nie jesteś. Tego typu postawa, która wydaje się prosta, ale w rzeczywistości jest tak głęboka i szczera, to właśnie to, co naprawdę tworzy natychmiastową więź między wami. Kobiety uwielbiają, kiedy mężczyzna potrafi nawiązać tego rodzaju interakcje, ponieważ nie szukają superbohatera ani kogoś z gotowymi rozwiązaniami. Chcą kogoś, kto widzi je takimi, jakie są, kto traktuje je w sposób wyjątkowy i sprawia, że czują się bezpieczne. A to bezpieczeństwo emocjonalne to właśnie to, co tworzy silną i natychmiastową więź. Kiedy potrafisz dać jej to poczucie, nie tylko zdobywasz kobietę, ale tworzysz więź, która wykracza poza powierzchowność. Kiedy postępujesz w ten sposób, nie tylko sprawiasz, że czuje się doceniona, ale również pokazujesz, że wiesz, iż wartość osoby nie tkwi w tym, co ma lub co mówi, ale w tym, jak jest traktowana. To nie musi być wielki gest, ale coś szczerego i prawdziwego, coś, co pochodzi z wnętrza. To zamienia każde spotkanie, choćby najprostsze, w coś niezapomnianego. Kobiety uwielbiają, kiedy to się dzieje, ponieważ mogą się zrelaksować i być sobą. Czują się wolne, by pokazać swoją prawdziwą osobowość, bez obawy przed oceną. A kiedy tworzysz tę atmosferę, zapamiętają to spotkanie na długo. I tak, na pewno będą chciały więcej. Więc to jest sekret, mój przyjacielu. Sekret nie polega na próbie zaimponowania wielkimi gestami czy słowami, które usłyszałeś gdzieś tam. Sekret polega na byciu sobą, byciu autentycznym i tworzeniu prawdziwego doświadczenia obok niej.
Kiedy zaczynasz bardziej troszczyć się o to, jaką emocję przekazujesz i o to, co ona czuje, będąc z tobą, zamiast martwić się o obraz, który chcesz stworzyć, zobaczysz, jak to całkowicie zmienia dynamikę. To właśnie ten typ postawy sprawia, że czuję się wyjątkowa, że chcę być z tobą znowu. To jest zdobycz, która wykracza poza wygląd czy wyuczone słowa. To zdobycz, która pochodzi z serca i odbija się w prawdziwej więzi. I tak właśnie zdobędziesz ją na zawsze. Teraz, gdy znasz sekret, który zna tylko 1% mężczyzn, a kobiety po prostu nie potrafią się oprzeć, czas wprowadzić wszystko w życie. Pamiętasz 8 rzeczy, które normalni mężczyźni sigma robią i których kobiety nie mogą się oprzeć? To nie jest tylko teoria, to postawy, które możesz wprowadzić do swojego codziennego życia i natychmiast zobaczyć różnicę. Nie chodzi o bycie perfekcyjnym, ale o bycie tym facetem, który emanuje pewnością siebie, autentycznością i wartością, co naprawdę przyciąga kobiety w sposób, którego one nie potrafią kontrolować. Jak widziałeś, te 7 rzeczy, które mężczyzna robi, a które kobieta nie może się oprzeć, to o wiele więcej niż wielkie gesty czy wyuczone słowa. To drobne postawy, które robią całą różnicę. Kobiety uwielbiają sposób, w jaki mężczyźni o wysokiej wartości się zachowują, jak mężczyźni sigma nie martwią się o zewnętrzną akceptację, tylko o to, kim naprawdę są. A ty możesz być tym mężczyzną. I co najważniejsze, kobiety kochają, gdy postępujesz z autentycznością, pewnością siebie i stanowczością. Teraz, gdy masz mapę, by stać się tym facetem, któremu kobiety nie potrafią się oprzeć, nie trać czasu. Wprowadź w życie wszystko, czego się nauczyłeś. Bądź tym facetem, którego nie mogą wyrzucić ze swojej głowy, tym, którego kobiety uwielbiają. Ach, i nie zapomnij. 6 rzeczy, które pewne siebie kobiety robią inaczej i które mężczyźni uwielbiają. Możesz być dokładnie tym facetem, a co więcej, one zakochają się w tej stronie ciebie. Więc jeśli jesteś gotowy, by zdobyć świat i być tym facetem, który jest podziwiany przez wszystkie kobiety, napisz w komentarzach, co myślisz o tym sekrecie. Jesteś gotowy, by stać się tym nieodpartym mężczyzną? Wyruszmy razem w tę podróż.